Się równoważyć.
Ja proponuję, czekajcie, zróbmy jeszcze porównanie ilości.
Oj, przepraszam.
A nie, bo się przewracam, jestem jak żółwik! Nie, jak panda jestem!
<laughs>
Ej, nawet kolory pandy mam. Dzień dobry, cześć, czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paveł, a dziś ze mną jest Yoshelka i Ren!
Na podłogę!
Hello!
Hejka!
O nie.
I słuchajcie, o, rany.
O, jak przywalił mu.
To nie wiem, to już musi być porówno.
Ała! No ale nie, to zabijesz mnie, czekaj.
No nie, no bez ja jak daleko jestem znowu,
Ale...
No i mnie zabił, no paruwa jeden.
ja nie wiem. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj mamy low geara, taki jakby biedniejszy top gear, czyli każdy z nas przygotował swoje
Ech.
Jaka policja?
samochody. Yoshelka ma Draugura, tego nowego, bo jesteśmy ciekawi, jak on się sprawdza w terenie.
Tak.
Ej, bardzo fajnie.
Jeden z widzów napisał, żeby zrobić coś takiego, więc proszę bardzo, robimy. Porównamy to z
Nie wiem, witałem się w ogóle?
Tak.
dwoma innymi samochodami.
Okej.
Ren wybrał, co ty wybrałeś w ogóle, Ren? Co to jest?
To jest Annis Hellion, my friend.
Okej.
Taki brzydki trochę.
Auto, które będzie potężne.
No, wiesz co, on taki jest surowy, naprawdę surowy samochód terenowy, można powiedzieć.
To jest surowe. Tak jak ziemniak.
Brzydki.
Ziemniak też jest brzydki, a jak go bierzesz?
I pamiętam, że on jest dobry w teren.
To jest żółty.
Pamiętam, że on był dobry w teren.
Mam nadzieję, że zrobisz go żółtego.
Okej, ja z kolei wziąłem
Nie.
<laughs>
Lampadati Novak, to jest takie jakby trochę SUV, ale pamiętam, że w dniu premiery świetnie się sobie radził w terenie, więc wręcz
Przepraszam, bo
No.
rewelacyjnie.
ja muszę coś zapytać. Co się stało z tą maską?
Nawet możesz dziecko wozić gdzieś do przedszkola.
Ktoś, no, że tak powiem, na skrzyżowaniu nie ustąpiłem i mi przywalili.
Aha, okej, dobra.
<laughs> Na serio.
A u mnie wygląda normalnie ta maska.
No, więc słuchajcie, bierzemy się za tuning za chwilę. Wy ocenicie, które auto będzie lepiej wyglądało.
Dobra. Ale chwilę to jeszcze nie teraz?
Za chwilę, czyli za 5 minut.
A za chwilę w ogóle też pojedziemy na Mount Chiliad.
Okej.
Tak.
Sprawdzimy pod różnymi kątami, które auto sobie lepiej radzi. I oczywiście sprawdzimy również, że tak powiem, który lepiej.
Dawaj, ja wjeżdżam do lewego. Dobra, to jednak do prawego, a ty do lewego.
No co za parówy, no i zajęli oba stanowiska.
A. No dobra, jedź, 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 wsiadaj, jedźcie.
<laughs> No
Aha, bo tam
Wjeżdżaj, wjeżdżaj, Joszel, wjeżdżaj, Joszel!
nie.
wjechałam.
Wjechałaś za mną.
A, tu jesteś, Yoshelka, już widzę.
O.
Jestem tutaj. Dzień dobry.
Dobra. Proszę bardzo, już podjeżdżam.
Widać, że skończyłeś ładnie.
Ładnie wygląda to auto, no nie? Yoshelka, przyznaj, powiedz tak.
No tak, w szczególności ten bagażnik.
Paveł, wygrałeś, powiedz. Paveł, masz najpiękniejsze auto, masz najpiękniejszą postać i ała, przestań!
Przegrałeś z tym bagażnikiem. Z tym bagażnikiem to ty przegrałeś.
Łobuzie.
Ja chyba się cieszę, że nie widzę tego, co wy tam robicie.
Będę ci w tym bagażniku tutaj trzymał, o.
Czekaj, wejdę tam.
Na pewno wejdziesz tu po odcinku.
O ty
No?
Dokładnie.
kurde. Czekaj.
Dobra, Yoshelka, nie bij mnie, bo znowu gdzieś tam się zrespię daleko
Jak?
No to dobrze.
i będziemy czekać specjalnie, aż przybiegnę.
Niech ci będzie. Zabieram ci. Nie mam dostępu. O ty parówo.
No nie masz dostępu, no co ty?
Co za parówa?
No.
Chyba też wyjeżdżam.
Wjeżdżasz? Okej. Widzowie już właśnie oglądają samochody.
Sorry. <laughs>
Zobaczymy. O, rany chłopie, co to jest? To jest jakiś kosmos, to na Halloween dopiero!
<laughs> Oh yeah.
Co ty z tego zrobiłeś?
Jerona! Ren, co ty zrobiłeś? Weź podjedź tam do światła, do latarni, jak możesz, tam obok mnie.
<laughs>
Chociaż widzę, że dzień wstaje, więc za chwilę będziemy super jasno mieli.
Gdzie jest ta latarnia?
Wstaje dzień, dzień wstaje.
O.
Chodź tu obok.
No obok!
Tu!
<laughs> Obok.
Ren!
Tu obok stań.
Gdzie jest ta latarnia?
No.
No tutaj świeci, o. Patrz, jak tu jasno jest.
U mnie nie świeci.
Tutaj obok.
No dobra.
O.
Ustaw się ładnie, proszę.
Dobra, więc moi drodzy, Ren tak trochę przedwcześnie halloweenowo, ale wygląda brutalnie.
A żeś się ustawił?
Bestia jest tylko jedna.
Wygląda brutalnie. Zobaczymy, czy będzie wygrywał również ten.
To jest killer.
A, włącz światła maksymalnie. Te długie.
Ty, ale nie chcą się włączyć. Nie wiem, jak...
A, źle podłączyli reflektory przednie.
Te przednie to są tylko tak. No.
To często się zdarza.
Serio?
Dobra, słuchajcie, ocencie w takim bądź razie, które auto wam się bardziej podoba.
Tak.
Czy moje, Lampadati Novak, czy od Rena jakiś tam, jak to się nazywał?
Może je włącz te ręcznie. O, Annis Hellion.
Annis Hellion, o właśnie. Czy nowy Draugur od Yosheli. Dobra, chodźcie, słuchajcie, sprawdzimy najpierw najważniejsze, czyli przyspieszenie na prostej.
Dokładnie. Dobrze.
Ja mam ogólnie taką trochę limuzynkę, można powiedzieć, więc no cóż, zobaczymy.
Trochę bardzo. W którą stronę?
Dobra, stańcie obok, tam, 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 bo tam jest prosta droga na razie w miarę. Okej. I zrobimy na 3-4 na prostej. Zobaczymy, który ma lepsze przyspieszenie. Przynajmniej na razie, żeby zobaczyć na prostej, a później zmierzymy się z górą obok.
<laughs>
<laughs>
Dobra, z ręcznego, uwaga.
Uhu.
3, 4. Okej. Myślałem, że mój będzie wygrywał, ale <laughs> jedź dalej, jedź dalej, Yoshelka, jedź dalej, bo może prędkość
Wow. Myślałem, że mój wygra.
Jadę, jadę.
maksymalną masz mniejszą. Tak, masz mniejszą prędkość maksymalną, zaczynam cię wyprzedzać.
No nie.
Ren, jak tam? Zostajesz z tyłu cały czas, tak? Okej, dobra, to kończymy, myślę.
Coś
I zawracamy w drugą
No ty
Coś traci.
stronę.
parówo!
<laughs> Yoshelka, hamulce.
No ja mam, ale na tobie nie chciałam hamować.
No to dobrze. Okej, dobra, chodźcie w drugą stronę, zobaczymy bez ręcznego.
Boli mnie tyłek za to, że te światła wszystkie nie świecą.
Dobra, chodź tu.
No nie? Dobra, podjedźmy do Rena. Teraz bez ręcznego pojedziemy.
Mhm.
Dobra, uwaga. 3, 4. Okej.
Turururu, tu, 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 tu.
Dobra, czyli Ren ma, że tak powiem, najwolniejszy.
<laughs>
Ja mam największą prędkość maksymalną, ale
Najwolniejszy.
Ja zrobiłem to pod spinaczkę.
przyspieszenie mam do kitu.
Pod spinaczkę.
Dobra, dobra, słuchajcie, to zatrzymujemy się.
Ale ja już wygrałam, patrz, teraz tutaj.
No tak, no. Na dłuższym dystansie bym cię wyprzedził.
Dwa razy no.
Tak, tak, no, no.
No, dobra, chodźcie, chodźcie, mam tutaj fajną miejscóweczkę znalezioną, gdzie sprawdzimy, że tak powiem, podjazd pod górę, bo to są auta terenowe, więc przede wszystkim
Dwa razy.
Oczywiście.
chcielibyśmy wiedzieć, czy one nadają się w teren.
Uhu.
No nie? No właśnie. Dobra.
Jej.
Chyba to tutaj tędy było na razie, nie?
Jadę za tobą.
Pamiętam, tutaj, nie tędy, tu, tu, tu. Dobra.
Kulaj się, kulaj się tam.
Ja, jedymy, jadymy.
To?
Dobra, tutaj po lewej, zobaczcie, tu
No kulaj się.
Pik.
po lewej mamy taką...
Normal.
Nie, to jeszcze dalej. To jest ta górka, która będzie na koniec.
Jeszcze.
Prawie z pionowym podejściem. O, tu jest, dobra.
Słuchajcie, ja myślę, że tutaj wystartujemy do góry.
Wszyscy na raz?
Wszyscy na raz, tak samo jak była prędkość maksymalna i tak dalej.
<chuckles>
Ustawmy się tak mniej więcej może jakoś w tym kierunku, o.
No dobra.
Jeszcze trochę do tyłu. I jedziemy do góry. Zobaczymy, kto sobie poradzi, kto nie. Uwaga, z ręcznego.
No.
3, 4.
Jak się wspina bestia.
Ej, zobaczcie, że ja szybciej wyprzedzam Joszelkę teraz. Widzicie to?
No.
Teraz jest różnica, no nie? Na prostej Joszelka sobie radziła. Dobra, czekajcie.
O rany.
O nie.
Zatrzymajcie się, zatrzymajcie, zawracamy, zawracamy, zawracamy. Więc jest duża różnica, a to jest dość duży podjazd.
Tak, mi się wydaje, <chuckles> że się podjedzie w ogóle na samą górę tymi autami.
No. Ej, może się tak okazać faktycznie, nie? Więc na pewno zrobimy wyścig.
O.
Ale to chciałem sprawdzić, że na prostej Joszelka ma znacznie mocniejsze auto, ale Lampadati Novak lepiej sobie radzi pod górkę, nie?
No, może odrobinę.
Dobra. Dobra, czekajcie, patrzcie teraz tutaj.
<laughs> Oj, Ren.
Co tu robi ten kamień?
Dobra.
Nie wiem.
Zagapiłem się, wiesz.
Jak sobie, czekajcie, ustawmy się jakoś tutaj.
Wiesz jak jest. Nadal jest gorąco.
I teraz słuchajcie,
Jest, jest.
Ej.
Pociąg!
jedź. Dobra, Reno, o ty łobuzie, no i poczekaj, aż pociąg przejedzie.
<laughs>
Słuchajcie, ustawiamy się dokładnie w ten sam sposób i jedziemy prosto.
No.
Później, w pewnym momencie, tam są takie jak drzewka, zobaczycie, że tam jest pionowa ściana w górę.
Mhm. No ale co ty robisz, no?
Ups.
Tam jest pionowa ściana w górę. Ren, jakbyś stanął po mojej lewej, bo wjedziesz w drzewo. Tam jest jakieś drzewko chyba.
Dobra.
Tylko nie tyłkiem.
Także zobaczymy, jak teraz sobie poradzimy.
Tyłem też podjadę.
<laughs>
Okej. Może być tak, że wyskoczymy po prostu i się wywalimy, ale zobaczymy. Dobra, uwaga. Gotowi?
Mhm.
Tak.
3, 4. Oho.
Uhu.
Oho, oho.
O.
I co teraz?
O nie.
Spadłem.
<chuckles>
Na razie.
Startuję.
Ja skoczyłem praktycznie w miejscu, nie.
No ja też skoczyłem w miejscu praktycznie, a Joszelka nie wiem jakoś...
Ja też.
Okej.
Ale to dalej jedziemy?
I mnie strąciło.
Nie, nie, nie. Myślę, że teraz musimy sprawdzić jeszcze jakąś góreczkę.
O nie.
Ja tu ładnie nawet nawirowałam.
Taką wręcz pionową bym proponował na starcie. Spróbujcie zjechać teraz bezpiecznie na dół <laughs> jakoś.
Ej. Zjechałam. Bezpieczna jestem.
Ja też bezpiecznie zjeżdżam.
<laughs> Ale ty tyłem zjeżdżasz chyba.
Okej.
Nie we mnie.
Dobra. Ej, patrzcie, mgła się zrobiła, ale fajnie.
<chuckles>
Dobra, chodźcie, chodźcie kawałek dalej.
Jest lekka mgiełka.
Chodźcie kawałek dalej tutaj.
U, A, Y.
Bo tu znalazłem pionową górkę na start.
<clears throat>
Mhm. Mi się bardzo podoba ten pomysł.
O, dobra. No bo słuchajcie, bez sensu sprawdzać na...
A ja myślałem, że moje auto będzie lepsze.
Ja też myślałem, że moje auto będzie lepsze na prostej, a okazuje się, że jest tylko lepsze na pod górkę.
Nie myślałem, że będzie ogólnie lepsze. Ale wyglądowo wygrałem. Haha.
No wyglądowo masz halloweenowo.
No, bardzo.
Jest Halloween.
Dobra, słuchajcie, gotowi? Bo zaraz pociąg jedzie już. Uwaga, ustawcie się, dobra? 3, 4.
Uuu.
Para, para. Nie wiem, w prawo, lewo, nie wiem gdzie dalej.
Dobra, i tutaj tak do prawej trochę, do prawej pod górkę.
Prosto.
Ja zaczęłam hamować, bo nie wiedziałam,
Spinam się.
Wow, a tutaj jest zjazd.
gdzie mam jechać.
Dobra, słuchajcie, to myślę, że Yoshelka ma lepsze przyspieszenie, ale faktycznie pod górkę się podjeżdża lepiej tym Lampadati, nie?
Tak jak to... <laughs>
No czy ja wiem, mój też jest całkiem niezły do tego.
Tak?
No.
Dobra, czekajcie.
Też tak uważam.
To, że jakoś się równoważy.
Ja proponuję, czekajcie, zróbmy jeszcze porównanie.
Oj, przepraszam.
Yoshelka, nie, bo się przewracam, jestem jak żółwik!
<laughs>
Nie, jak panda jestem! Ej, nawet kolory pandy mam.
O nie, a tylko cię lekko dotknęła.
Toczę się! Czekaj, czekaj, czekaj!
<laughs> Lekko dotknięty.
No właśnie, niestety tutaj jest taki minus.
<laughs>
O.
O, dobra, słuchajcie, chodźcie, patrzcie, nie wiem, czy widzicie.
O matko.
Tutaj, tu. O, tutaj byśmy...
Mam wrażenie, że szybciej tyłem podjadę niż przodem czasem.
<laughs> Słuchajcie, jeszcze tutaj taki podjazd jest do góry.
Próbuję.
Nie wiem, czy go widzicie. Tam na wprost byśmy jechali cały czas do góry.
Mhm.
Nie?
Czemu ty? No ustaw się tam przodem.
Ustaw się, łobuzie jeden,
No tyłem chcę!
<laughs> Tyłem chcę jechać.
normalnie.
Tyłem!
Nie, bo to trzeba porównać. Ren, nie bądź taki. Chcemy porównać auta właśnie.
No to porównujemy tyłem, co zrobię.
O, dobra. Uwaga. 3, 4.
Prawo, lewo? Nie wiem gdzie.
Do góry, do góry, cały czas, no tak do góry. Dokładnie tędy i trochę w prawo i tam w górę jedziemy.
Wow. Woohoo! Ekstrem. <laughs> Ekstrem.
Okej, zaczynam cię wyprzedzać. Widzisz, Yoshelka, coś jest jednak... O, stój, stój!
Chcesz być jak panda?
Okej, Yoshelka poleciała. <laughs> Właśnie teraz szybciej wyhamowałem, <laughs> ale tam jest przepaść.
Co za odlot.
<laughs>
Mam do ciebie wrócić?
<laughs>
Gdzie przepaść jest niby?
Wiecie co, ja No, skoczyłaś, przeleciałaś przecież.
Ale jaka przepaść? O co ci chodzi?
No.
Ja bym z przepaści nie wróciła chyba, co?
Słuchajcie, ja proponuję zrobić jeszcze w takim bądź razie...
Oj, wraca.
Pyk.
A jesteś tutaj?
Nie.
O, jesteś, dobra.
No oczywiście.
Nie wiem, jak wróciła.
No kto się odważył tam wyjechać, to ten cień się odważył, no.
Zygzak Joszelini.
Słuchajcie, ja proponuję zrobić jeszcze w takim razie jedną rzecz, mianowicie
No i patrz, teraz będzie tam wjeżdżał.
No faktycznie tyłem podjeżdżam.
wyścig. Wyścig na Mount Chiliad, ale bez używania dróg.
Ren, wróć.
No nie?
<laughs> O.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Słuchajcie, zobaczymy, jak to wyjdzie totalnie.
Ale że tędy mamy jechać?
No, którędy chcesz? Nawet idziesz tutaj, cyk, na przykład tu i tędy, patrz.
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie jest Mount Chiliad teraz w tym momencie.
No, to jest ta góra, na której jesteśmy, na sam szczyt musimy wjechać.
Tak, tylko że nie wiem gdzie, w którym miejscu mamy się spotkać, bo ja nie ogarniam nigdy.
<laughs> Na dole.
Ogólnie nie proponuję się zatrzymywać, bo wtedy ciężko podjechać. Jak się nie zatrzymacie w miejscu, to podjedziecie praktycznie pod samą górę. Tak mi się coś wydaje. Dobra, bo ja będę robił teraz pandę.
A skąd startujemy?
Z dołu. <laughs>
Panda!
Dobra.
Panda leci!
Ja już nie mam wyboru, nie?
Dobra. <laughs>
<laughs> Ogólnie, więc słuchajcie, ja myślę, że z samego dołu
Trzeba się dostosować.
<laughs>
zrobimy.
Ała.
Normalnie jak ktoś widział pandę, która zawsze się przewraca, tak no to właśnie to jest to.
To jesteś ty.
Dobra, czekajcie.
Więc taka panda. Pierwszy.
I myślę, bo to jest... O rany. Dobra, jak się zatrzymamy, to będzie ok.
Ja cię nawet nie dotykam już teraz.
O.
No aż tak zimno?
O rany. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że tutaj z tego miejsca będziemy startować i lecimy w górę po prostu.
Dobra, ale proszę mi wyznaczyć trasę najpierw.
Dobra, poczekajmy, aż pojedzie ten, trasę.
Tak.
Tu nie ma czegoś jak trasa.
Ale ja nigdy nie wiem, czy później nagle okaże się, że ja wygram, nie wiedząc, gdzie mam się być.
Dobra, zatrzymać, tak?
Tak.
Ja wiem, gdzie mam się zatrzymać.
Mniej więcej tutaj.
Na tym kwadracie dziwnym, nie?
No, znaczy to jest akurat tam ten, tam jest taki domek jakby, nie?
O, umowny
Mhm, no dobra.
Wyciąg, tam jest wyciąg chyba to się nazywa.
panda. Dokładnie.
Chodźcie na torach staniemy, będzie bezpiecznie. Wiadomo, że na torach zawsze się stoi.
Okej.
O. Dobra, okej. Uwaga, gotowi?
Okej.
Ale ten bestiowy silnik.
3, 4.
O.
Dobra, i lecimy na sam szczyt.
Na sam szczyt? Dobra.
Wy sami wybieracie drogę, którą jedziecie, więc to też będzie miało znaczenie.
<laughs> Poddajcie się już.
Dobra.
Okej, poddaj się.
Nie, ty.
Ty się poddaj.
Okej.
Nie, ty.
Ty się poddaj.
Pamiętajcie, żeby nie używać w ogóle żadnych dróg. Jak będzie droga oznaczona na tym, będzie dróżka zrobiona, to nie jedziecie nią, nie?
O. Dobra, tu nie ma zrobionej. Easy peasy lemon squeezy. Squeezy peasy lemon easy.
Aaaa! <laughs> Panda spada!
Panda.
Co się stało? Ale, a co się stało?
Lecę na pysk! Lecę i nie mogę się zatrzymać. Ogólnie na sam dół praktycznie się toczę, nie?
<laughs> O rany, jak to spina tutaj. Ja pie...
To jest ciężkie wyzwanie, że tak powiem.
<laughs>
Ja wiem. Ja wiem, że to jest ciężkie wyzwanie i takie ma być.
To i teraz ja robię pandę.
Więc na pewno będzie tak, że ktoś się stoczy parę razy.
O. O.
Teraz ja robię pandę, dobra. Nie ma problemu.
Okej, dobra. Jada, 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 jada. Także czasami może jednak odpuścić trochę gazu, żeby nie stoczyć.
A. Dobra.
Ej, bez jaj, no podjeżdżam pod pionową ścianę.
To jest lekko problematyczne.
Sami jesteście problematyczni.
Dobra, pod pionową ścianę już niestety nie podjadę. Nie, chłopie! Znowu spadnę.
Nie widzę, gdzie jadę w ogóle.
Ja próbuję podjechać pod pionową ścianę, ale to się nie uda. Totalnie, to nie ma takiej opcji.
O rany, jak boksuje to auto, nie. Stój.
O, rany.
Stój.
Dobra, jest drzewo, zatrzymam się na drzewie.
Nie mogę.
Nie wiem, co wy tam robicie, ale ja mam 100 metrów generalnie do tego punktu, nie?
Auto mi zjeżdża. Auto mi zjeżdża.
I najgorszy teren do przejechania w tym momencie.
Mi też właśnie zjeżdżanie. A nie wiem, którędy byście wjechali w ogóle. Tą samą drogą, co ja pojechałem, czy nie?
Ren pojechał chyba w lewo bardziej.
Gdzie ja spadłem?
Ja trochę...
Bardziej w lewo.
O nie! Stój!
Okej.
Stój!
Dobra, ja próbuję pokonać cały czas tą samą miejscóweczkę, tylko spróbuję teraz zrobić to troszkę z innej strony.
Stój! Stój. Dobra. Dobra, dobra.
Tędy, tędy dam radę.
Bo, że tak powiem, przeszarżowałem i pojechałem po pionowej ścianie i to niestety nie pykło.
Haha.
Nie. Nie ma opcji, nie ma opcji, tutaj nie podjadę. Nie, no bez jaj. Dobra, będę musiał w lewo podjechać, jak nic. O ile mi auto nie wybuchnie, bo się toczę i nie jestem w stanie tego opanować w ogóle!
Ja nic tutaj nie widzę.
Okej, dobra, czekajcie, może tędy. Nie, no nie ma opcji, nie? O, dobra, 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 dobra.
<laughs> Nie chcę nic wam mówić, nie?
O.
Ale poczekam sobie na was.
To, że jesteś na szczycie?
<laughs> Mówiłem.
Okej.
O, siema. Jak tam się jedzie na dole?
Cześć. Dobrze się jedzie. A co tam chcesz?
Ja teraz wybrałem inną
<laughs>
No nie kup mi parówo!
trasę.
No co za pajac! Schowaj tego apetomizera. To ma być uczciwe.
Wiecie co, ja chyba znalazłem tą trasę, którą jechał Ren.
Jakie uczciwe, już wygrałem. <laughs> No, Yoshi też.
Ja też tu wjechałam.
Ale wiecie co, bo ja jechałem pionową ścianą, próbowałem, ale nie udało się.
<laughs> Ale nie staczaj się już.
I teraz jadę trasą. Na razie nie strzelaj, nie strzelaj do mnie na razie.
<laughs> Musisz być raz trafiony niestety.
Dobra, bo ja już zjeżdżam w dół.
Bo chcę sprawdzić, czy to faktycznie nie, uda się.
Ej, trafiłem.
Na razie.
Patrz, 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 patrz. Też tędy jechałeś, czy nie?
Nie. Musiałem bardziej naokoło jechać jeszcze.
Patrz. No widzisz, ale Lampadati sobie poradzi. Ja chciałem po pionowej ścianie i prawie po pionowej ścianie wjechałem.
To spadłem. O, nieźle.
Także wydaje mi się, że Lampadati, znaczy inaczej. Ren wygrałeś pod kątem szybkości, ale Lampadati i tak wygrywa pod kątem wjeżdżania po pionowych ścianach.
No, ale yoshelka to nie trochę.
Co?
Nie no.
Co?
Wygrałem pod względem wyglądu i pod względem wspinania się.
A yoshelka gdzie jest? Czemu ona się stoczyła znowu?
Powiedziałam, że ja już idę na dół, nie będę na was czekać.
Jak to się gdzieś na dół stoczyć?
Miało być, kto będzie na dole jeszcze pierwszy.
O, ja będę chyba na dole właśnie.
Ale bez swojej pandy.
No ale co z tego?
No i zrespiłeś się u góry, no i co teraz?
Nie, zrespiłem się u góry!
Aha, narka.
Ren?
<laughs>
Ren?
Teraz szybki slalom na dół.
Jak ja ci zaraz normalnie,
Totalnie.
Ja tu się
hopie, jak ja ci tam strzelam.
Co się stało? Co się stało?
normalnie tak...
Co się stało?
O nie.
Aha. Teraz mnie nie dogonisz mnie nawet.
Ale autko, uspokój się, proszę.
Dzięki. No co za łobuz, i uciekł! Dobra, moi drodzy, chyba
Autko!
Zabiłem cię, wysadziłem auto.
tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
Taczam się na dół.
<laughs> Dokładnie.
Także słuchajcie, jeżeli chodzi o auto terenowe, to polecamy w tym momencie w dalszym ciągu Lampadati Novak.
Jaki wirnik.
Przynajmniej ja polecam dalej.
Czy ja wiem?
Chyba się zaklinowałem.
O, czekajcie.
<laughs> No to co? No to w takim razie
O, rany.
O.
pa, pa i do następnego.
Dobra,
<laughs>
No, trzymajcie się, hejo!
to mogę złapać fokus. Trzymajcie się. Hej, hej.
O, pociąg.